Witajcie serdecznie. Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności kto kiedy to będzie oglądać. Dzisiaj troszeczkę poważniej, nie tak lekko i nie tak przyjemnie. A dlaczego? A dlatego, że dzisiaj mamy bardzo fajny powód na coś takiego i bardzo fajnego rozmówcę. Dróg jest coraz więcej, samochody są coraz szybsze, ale czy musimy tak szybko jeździć? Czy musimy trasę warszawską pokonywać o te 10 minut szybciej niż byśmy chcieli? Czy warte jest nasze ryzyko? Na te pytanie odpowiedzcie sobie sami, a tymczasem zapraszam Was do obejrzenia krótkiego materiału, a później zapraszamy naszego rozmówcę.
Ten kierowca przeżył dzięki tobie. Liczy się każda sekunda. Prawidłowo utworzony korytarz życia zwiększa szanse na uratowanie ofiar wypadku. Utwórz korytarz życia. Życie ma pierwszeństwo.
Słuchajcie, tylko na terenie województwa podlaskiego od stycznia do sierpnia 2019 roku doszło do 386 wypadków drogowych, w których zginęły 74 osoby. To jest 5 więcej niż w roku 2018 w analogicznym okresie. 409 osób zostało rannych. Policji zgłoszono blisko 9000 kolizji drogowych. Tyle statystyk policyjnych. Te statystyki każdy z nas może sobie zobaczyć na stronie Podlaskiej Policji. Od 1 listopada wchodzi w życie ustawa o tak zwanym korytarzu życia. Co to jest? Jak to ogarnąć? Z czym to się je? O tym porozmawiamy dzisiaj z naszym gościem. Jakub Soroko, wolontariusz Grupy Ratowniczej Medival z Białegostoku, zawodowo kierowca i ratownik karetki, pojazdu <laughs> jeżdżącego <laughs> również na tak zwanych bombach i o tych trochę bombach też porozmawiamy. Dobra, Kuba, jak wygląda praca kierowcy karetki?
Zależy, czy rozmawiamy o zwykłym transporcie pacjenta nie wymagającego włączenia sygnałów pojazdu uprzywilejowanego. To wygląda jak każda normalna jazda zwykłym samochodem. Jeżeli mówimy o pracy kierowcy w trakcie jazdy pojazdem uprzywilejowanym, jest to naprawdę niesamowicie stresująca sytuacja, dlatego że musimy myśleć nie tylko za siebie, ale za wszystkich dookoła, dlatego że auta, które jadą i słyszą, że zbliża się pojazd uprzywilejowany, bardzo często zdarza się, że zachowują się w sposób irracjonalny, taki, który...
Wyprzedzasz moje pytania, kolejne, ale okej.
Okej. No w każdym razie jest to praca odpowiedzialna i stresująca, wymagająca bardzo dużo skupienia ze strony kierowcy.
Jak często dojazd do osoby poszkodowanej czy do pacjenta sprawia Wam problem? Chodzi tutaj o innych uczestników ruchu.
Praktycznie każdy przejazd na tak zwanych sygnałach, na bombach, myślę, że z każdego przejazdu da się znaleźć takie momenty, w których traci się te cenne sekundy, tak? A jeżeli mówimy o jakiejś dłuższej trasie, to sekunda tu, sekunda tam i to się składa na dłuższy czas dojazdu.
Dzisiaj rozmawiamy sobie, znaczy zaczęliśmy w zasadzie temat o tak zwanym korytarzu życia. Co myślisz o korytarzu życia, a przede wszystkim co myślisz o no póki co jeszcze formalnym jego braku, że tak powiem, nakazowym w Polsce?
Znaczy bardzo dobrze, że w końcu w prawie pojawi się zapis o tak zwanym korytarzu życia, dlatego że to w innych państwach, szczególnie zachodnich, jest to praktycznie standard i w trakcie nauki na prawo jazdy, jak i później w zachowaniu po prostu kierowców. Jest to moim zdaniem bardzo dobra rzecz. Pewnie minie bardzo długo czasu, zanim kierowcy zaczną rozumieć i respektować ten przepis, ale jest to na pewno pewien krok ku lepszym, poprawniejszym przepisom ruchu drogowego.
No właśnie, bo w Polsce jest coś takiego, że niestety kierowcom trzeba nakazać coś, żeby to robili, czyli jeżeli każe im się taki korytarz życia, bądź jazdę na suwak, która też notabene wchodzi z tą ustawą, tylko ona wejdzie 60 dni później, takim kierowcom trzeba coś nakazać, żeby oni to wykonali. Dlaczego tak jest? Znajdujesz jakieś uzasadnienie czegoś takiego? No bo ja nie na przykład, nie.
Mogę się jedynie domyślać, że to jest po prostu brak wyobraźni, bo jeżeli trzeba nakazywać komuś fakt, żeby ustąpił drogi dla pojazdu uprzywilejowanego, który w zamyśle ma ratować ludzkie życie i zdrowie, no to tylko i wyłącznie brak wyobraźni.
No dobrze, załóżmy, że stoimy w korku na drodze wielopasmowej. Jak kierowca powinien się zachować, słysząc, widząc w lusterku wstecznym samochód uprzywilejowany, niezależnie czy to jest pogotowie, czy to jest policja, czy to jest straż pożarna.
A czy przede wszystkim to musi na spokojnie rozejrzeć się, gdzie jest ten pojazd, tak, żeby wiedzieć, jak zareagować. Nie może na sam dźwięk sygnałów już robić jakichś manewrów, bo tak naprawdę on jeszcze nie wie, czy ten ambulans, czy inny pojazd jest z lewej, z prawej strony, czy idealnie z tyłu. Powinien po prostu na początku rozejrzeć się, gdzie jest ta karetka i w miarę możliwości ustąpić drogi w ten sposób, żeby ten ambulans nie musiał robić, czy inny pojazd uprzywilejowany, żadnych gwałtownych skrętów, gwałtownego hamowania. Czyli najprościej mówiąc, jeżeli widzimy po swojej lewej stronie, uciekajmy na prawo i to powoli z rozmysłem, tak? Jeżeli widzimy go po prawej, analogicznie zjeżdżamy do lewej strony. A jeżeli w ogóle jest taka sytuacja, że jedziemy na ulicy dwupasmowej, jedziemy prawym pasem, karetka czy inny pojazd jedzie prawym pasem, lewym pasem i na tym lewym pasie nikogo nie ma, to de facto nic nie musimy robić, bo karetka sobie spokojnie przejedzie tym lewym, wolnym pasem, tak?
No właśnie, bo najgorsze jest to dla Was jako dla kierowców karetek to, że ludzie wpadają w panikę. I widzą błyski, słyszą sygnały dźwiękowe i zwłaszcza młodzi kierowcy nagle, słuchajcie, nie wiedzą, to widać na ulicach, że nie wiedzą, co mają zrobić, czy mają zjechać w prawo, czy mają zjechać w lewo, czy mają się przytrzymać, czy mają przyspieszyć.
A czy to jest przede wszystkim moim zdaniem takie zachowanie, że w momencie jak ludzie mają wrażenie, że jak tylko usłyszą pojazd uprzywilejowany, już muszą coś zrobić. A tak naprawdę sygnały są głośne. Zanim ten pojazd do nas dojedzie, my już go słyszymy z jakiejś odległości. Czyli jest ten czas, żeby jeszcze nic gwałtownego nie robić, rozejrzeć się na spokojnie, a nie na hura skręcać, hamować, wyjeżdżać. No po prostu na początek zorientować się, gdzie jest ten pojazd uprzywilejowany i wtedy podjąć logiczną jakieś kroki, które zapewnią maksimum bezpieczeństwa i dla nas, i dla pojazdu uprzywilejowanego.
No i właśnie też taka, słuchajcie, bardzo ważna informacja. Na drogach wielopasmowych jest tak zwany pas awaryjny. To jest ten taki skrajny pas oddzielony od pasa ruchu linią ciągłą. On, jak sama nazwa wskazuje, jest pasem awaryjnym, czyli służy do zatrzymywania się pojazdów, które mają awarię, bądź z jakichś tam różnych względów muszą się zatrzymać. Także drodzy kierowcy, to nie jest to, że to jest pas dla karetki i wy zjeżdżacie z prawego pasa, zjeżdżacie w lewo, bo myśląc, że pewnie karetka bądź jakikolwiek inny pojazd uprzywilejowany będzie jechał sobie prawym pasem. Nie. Po to jest stworzony korytarz życia, po to on został stworzony kilkanaście lat temu na świecie, aby samochody się rozjeżdżały. Tutaj mignęła Wam grafika, jak to powinno wyglądać i jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o karę grzywny, czy karę, no tak, mandat jest grzywną. Jeszcze nie mamy informacji, nie udało nam się uzyskać informacji, jaka będzie kara za Niezastosowanie się do korytarza życia. Myślę, że z czasem, no na pewno w mediach będą takie informacje. Okej, rozmawialiśmy o drodze dwu-, trzypasmowej, tak, w jednym kierunku. A jak wygląda, Kuba, jeżeli stoimy na drodze jednopasmowej, mamy kawałek pobocza albo go nie mamy, no możemy nie chcieć zjechać na to pobocze, nie wiem, obawiając się, że spadniemy w rów. Jak wtedy kierowca powinien się zachować?
Przede wszystkim spojrzeć do przodu, gdzie jest nadjeżdżający z naprzeciwka samochód. Jeżeli jest dosyć daleko, zredukować prędkość. W ten sposób łatwiej będzie pojazdowi uprzywilejowanemu nas wyprzedzić, a jak widzimy, że pojazd naprzeciwka, który jedzie, jest jeszcze daleko, będzie to miejsce na wyprzedzenie. Jeżeli na przykład jedziemy i jest ciąg tirów z naprzeciwka jedzie, to nie uciekamy też na te pobocze, jeżeli właśnie tak jak mówiłeś, się obawiamy, że są jakieś rowy czy z jakiegoś innego powodu, tylko nawet możemy przyspieszyć, minąć tą kolumnę tirów, niech one przejadą w tym przeciwnym kierunku drogi i wtedy na spokojnie ustąpić drogi dla pojazdu uprzywilejowanego.
Tutaj w trakcie materiału przewijają Wam się migawki z naszego zaprzyjaźnionego, znaczy z kanału naszego kolegi zaprzyjaźnionego, to jest kanał na YouTubie Na Sygnałach. Tam nasz kolega właśnie nagrywa takie ciekawostki, jak to wygląda i tu możecie zobaczyć to właśnie z perspektywy kierowcy karetki. Czy ty miałeś jakąś taką, nazwijmy to w dużym cudzysłowie, przygodę z innym uczestnikiem ruchu jadąc, spiesząc się, tak, do pacjenta bądź z pacjentem do szpitala?
Znaczy, no, każdy przejazd powoduje duży wzrost adrenaliny, ale takim najbardziej przykładowym, myślę, opisem będzie to, że auta prawie zrobiły idealny korytarz życia, czyli lewy pas zjechał na lewo, prawy na prawo. My jechaliśmy po środku. No i jedna osoba z prawej strony stwierdziła, że ona jednak na lewo skręci, czyli tak jakby stanęła w poprzek jedynej naszej drogi ucieczki. Na szczęście byliśmy jeszcze na tyle daleko i nie mieliśmy zbyt dużej prędkości, że bez problemu wyhamowaliśmy, tak, ale wyhamowaliśmy, czyli straciliśmy czas. I ta osoba to był przykład tego, że nie spojrzała w lusterko, tylko z automatu po prostu skręciła sobie na lewo, bo tak pomyślała, tak, a nie spojrzała, że wszystkie auta zjeżdżają z jej pasa na prawo, a z innego pasa na lewo i logiczne, że będzie pojazd przejeżdżał po środku, tylko po prostu skręciła na lewo, stanęła w poprzek drogi, ani w lewo, ani w prawo ona wtedy nie mogła ruszyć, a my staliśmy po prostu.
No jeszcze najgorszym tematem jest to, że kierowcy na przykład słuchają bardzo głośno muzyki i nie słyszą i często nie widzą, bo są zapatrzeni w smartfony.
Tak.
I tutaj właśnie te wspomniane wcześniej przeze mnie irracjonalne zachowania, które gdzieś tam człowiekowi się włączają w tej ostatniej chwili, tak, widząc jakiś tam przypadek. Słuchajcie, zwracajcie uwagę na to, nie puszczajcie sobie głośno muzyki, bo no, tych pojazdów uprzywilejowanych, zwłaszcza w centrum Białegostoku, notabene jest sporo, dlatego że są trzy szpitale, Także warto zwracać uwagę na to. Kuba, jakiś czas temu, bodajże około 2 lat temu, pamiętasz, powstały w naszym mieście defibrylatory, te takie tak zwane AED-y zielone, które stoją na mieście. Czy słyszałeś już o jakimś przypadku użycia?
Znaczy, słyszałem o wielu przypadkach, że były te puszki z AED otwierane i też słyszałem o przypadku, kiedy on został użyty stricte do ratowania ludzkiego życia. Taką sytuację jedną znam na pewno. Czy było ich więcej? Powiem szczerze, nie wiem, bo nie prowadziłem żadnych rejestrów tego, nie sprawdzałem.
Ale mówimy o Białymstoku, tak?
Tak, oczywiście, w Białymstoku. Jeden defibrylator został na 100% użyty w tym celu, w którym został zamontowany. A czy było więcej takich sytuacji? Ciężko mi powiedzieć.
Słuchaj, bo tak, urządzenia stoją bez żadnych instrukcji, może nie instrukcji, ale opisów. Jest jakaś tam kawałek ikonografiki pokazujący co i jak. Tutaj uwaga do Was, nasi kochani widzowie, że jeżeli będzie sytuacja zagrożenia życia, w momencie, kiedy otworzycie tą puszkę, urządzenie zacznie wydawać Wam komendy głosowo, co macie zrobić, jak macie zrobić. Natomiast czy uważasz, że powinny się mimo wszystko przy tych AED-ach pojawić jakieś instrukcje, opisy na zasadzie użyj, to nie gryzie, to nie boli, nikomu krzywda się nie zrobi?
Znaczy nie wiem akurat, czy tego typu opisy powinny się pojawić, ale wydaje mi się...
No nasz program jest, nasze audycje są wesołe, także stąd takie wesołe pytanie.
Znaczy na pewno śmieszne by to było, ale powiem szczerze, że
Mam pytanie, mogę? Co by było, gdyby to był, wiesz, powiedzmy sobie człowiek, który jest głuchoniemy, a musi udzielić pomocy, a nie ma nikogo innego?
No właśnie, to nasz wspaniały operator Mariusz zza kamery zadał to pytanie.
tak, na szczęście przy takich AED bardzo często w środku, w pudełkach są też instrukcje z opisem, są też rysunki, tak, opisujące, jak to się powinno zrobić. I wydaje mi się, że no jeżeli jesteśmy głuchoniemi, to jednak powinniśmy zapewnić sobie pomoc w jakiś sposób osoby trzeciej. No, ewentualnie każdy z nas też powinien mniej więcej wiedzieć, jak użyć tego urządzenia, dlatego że to tak naprawdę są podstawowe parę kroków do użycia tego sprzętu. To nie jest jakaś wielka filozofia, jak tego sprzętu użyć i to jest banalnie proste, tylko wystarczy po prostu albo przeczytać instrukcję użycia AED, albo spojrzeć na te rysunki, no, albo zapewnić sobie pomoc osoby trzeciej.
Jako grupa ratownicza przeprowadzacie masę szkoleń związanych z udzielaniem pierwszej pomocy i dobrze sobie zdajesz z tego sprawę, że ludzie albo nie umieją jeszcze, albo mają blade pojęcie, a najczęściej wydaje mi się, że mimo wszystko tacy ludzie by przy użyciu takiego, przy zmuszeniu się do użycia AED wpadliby w panikę.
No tak niestety bardzo często bywa. Staramy się tłumaczyć, edukować ludzi do czego jest to urządzenie, w jakim celu powinno ono być używane i pokazujemy też, jak prawidłowo używać tego urządzenia, tak żeby trochę chociaż część społeczeństwa oswoić z AED. No, trzeba pamiętać o jednej zasadzie, że jeżeli dochodzi u kogoś do zatrzymania krążenia, my nic gorszego temu człowiekowi już nic nie zrobimy, tak? Jedynie możemy polepszyć jego stan, więc jakiekolwiek nasze działania będą tylko dodatnią wartością dla tego człowieka, tak? A zwłaszcza takie urządzenie jak AED, które jest tak zaprojektowane i tak zrobione, że nie da się tym urządzeniem zrobić krzywdy ani sobie, ani osobie poszkodowanej. Jest po prostu tak zaprogramowane, że jedynie tym urządzeniem uda się pomóc. No chyba że rzucimy w kogoś tym AED, no to
Tak, to nie jest film amerykański, gdzie biorą dwie elektrody i strzelają, porażają człowieka.
nie.
Takie, pamiętajcie, urządzenie nie wystrzeli w momencie, kiedy wykryje pracę serca. Zgadza się?
Dokładnie. I tak samo nie.
Czyli Kuba, reasumując, czy uważasz, że powinny się mimo wszystko pojawić jakieś bardzo skrócone i proste instrukcje użytkowania, czy taki must have do AED?
Znaczy, pierwsza odpowiedź, jaka się nasuwa, to tak, że jak najbardziej, im więcej informacji, tym lepiej, ale trzeba pamiętać o jednej zasadzie, że jeżeli już korzystamy z AED, to znaczy, że jest jakaś sytuacja nagła i też trzeba zbalansować ilość tych rysunków i opisów do sytuacji, w jakiej dana osoba będzie, kiedy będzie zmuszona czytać te informacje. I możemy oczywiście całą ogromną listę instrukcji napisać, ale no, w momencie zatrzymania krążenia nikt nie będzie miał czasu na czytanie tego, więc musimy te rysunki czy te opisy zbalansować tak, żeby one były krótkie, zwięzłe i treściwe. I takie...
No bardziej mi chodzi o takie przesłanie szkoleniowe, a nie instrukcje użytkowania, bo jeżeli coś, tak jak powiedziałem, tak jak wspomniałeś, jeżeli coś się dzieje, bierzemy, odpalamy, ratujemy życie. Bardziej chodzi o...
Znaczy też warto wspomnieć o tym, że firmy w Polsce, które zajmują się dostarczaniem defibrylatorów AED, bardzo często jak montują w jakichś punktach te AED, to nie tylko w mieście, ale w sklepach, w hipermarketach, w jakichś galeriach handlowych, bardzo często przy montażu AED proponują szkolenia nie tylko dla pracowników, ale dla osób chętnych, tak? Więc można skorzystać z takich szkoleń. No, pracownicy z reguły obligatoryjnie są szkoleni z tego AED. Jeżeli jesteśmy w jakimś centrum handlowym, musimy użyć tego AED. Mamy wokół pracowników, którzy no, powinni być z tego przeszkoleni. Możemy ich też również poprosić o pomoc. No ale oczywiście takie krótkie, zwięzłe informacje, no, jak najbardziej na tak.
No ja to by, dlatego, dlaczego cisnę Cię o odpowiedź taką konkretną? Dlatego, że chodząc codziennie po plantach, jak zauważycie, na plantach przy tak zwanej dużej fontannie stoi właśnie AED i uwierzcie mi bądź nie, niejednokrotnie byłem świadkiem, kiedy mama nie była w stanie dziecku wytłumaczyć, do czego to jest.
To było na zasadzie, a to jest, wiesz co, córeczko czy synku, to jest do ratowania życia. I tyle w temacie, mimo że dziecko było już na tyle dorosłe, że byłoby spokojnie w stanie zrozumieć. Słuchaj, ale ja widzisz, ja wpadłem na taki genialny pomysł, mniej bądź bardziej, a może przy naszej pomocy jako redakcji, czyli pomocy sprzętowej, może byśmy zrobili wspólnie jakiś taki filmik i filmik instruktażowy, jak używać defibrylatorów, nie lubię tego słowa.
Torów. Ciężkie słowo. Myślę, że to jest dobry pomysł, tak? Dlatego, że można by było w ten sposób pokazać, wytłumaczyć, objaśnić konkretnie, czym jest AED, kiedy tego używać i jak używać. Myślę, że bardzo fajny pomysł.
Ja myślę, że uda nam się jakoś jako tutaj zaprząc jeszcze inne służby. Być może no, będziemy musieli też porozmawiać właśnie ze Strażą Miejską, która jest, że tak powiem, organem sprawdzającym AED, tak, czy pilnującym AED. Myślę, że to nam się uda. Napiszcie w komentarzach koniecznie, co o tym myślicie. Dziękujemy Wam bardzo. Moim i Państwa gościem był Jakub Soroko, wolontariusz Grupy Ratowniczej Medival, w której właśnie gościmy, do której zostaliśmy zaproszeni na ten wywiad. No i kierowca, i kierowca, jaki tam taksówki?
Poniekąd.
Taksówki życia.
Właśnie, kierowca taksówki życia. A prywatnie mój dobry kumpel. Dzięki, Kuba.
Dzięki wielkie.
My się widzimy niebawem, a jeszcze takim słowem kończącym, takim zdaniem, bo muszę powiedzieć swoje trzy grosze wtrącić. Korytarz życia. Słuchajcie, to jest bardzo ważna rzecz. Nie słuchajcie głośno muzyki. Patrzcie co w lusterka, co się dzieje dookoła. Jeżeli będą jechały służby ratunkowe, ratownicze, ustępujcie drogi, rozjeżdżajcie się prawo na prawo, lewo na lewo. W ten sposób kierowca karetki, straży pożarnej czy policji bez problemu i szybko dotrze na miejsce, a dzięki temu uratuje czyjeś życie, a dzięki temu wy dojedziecie szybciej do celu, bo korek się rozładuje. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Hej!